Bardzo się cieszę, że został zrealizowany ten projekt. Z jednej strony to forma promowania aktywności fizycznej, z drugiej strony jest to także zwiększenie atrakcyjności naszego obiektu, Domu Pracy Twórczej.
Projekt KUL Bike and Breakfast ma za zadanie poszerzenie naszej oferty, którą w Kazimierzu prezentujemy dla turystów i gości z, z Lublina, z okolic, z całej Polski, ze świata. Dzięki pomysłowi na rowery, które tutaj zakupiliśmy, inny sprzęt turystyczny, myślę, że staliśmy się jeszcze atrakcyjniejszym miejscem do pobytu w Kazimierzu.